Pyrkon 2022. Po latach przerwy związanych z zarazą wróciłem do tego fantastycznego miejsca, by spotkać dawno niewidzianych znajomych, dobrze się bawić i tradycyjnie szukać ludzi i rzeczy związanych z powrotem do przyszłości. Ile udało mi się znaleźć w ciągu tych 3 dni? Rzeczy i ludzi związanych z naszą kochaną trylogią? O tym przekonacie się już za chwilę. Ja będę szukał oczywiście i chodził tutaj jako doktor Emmett Brown, a poza tym, że jestem doktorkiem, jestem również pierdołą, ponieważ zapomniałem zabrać mikrofonu, dlatego będę nagrywał dźwięk bezpośrednio do telefonu. Synchronizujcie zegarki, zaczynamy!
Don't need money, don't take fame, don't need no credit card to ride this train. It's strong and it's sudden and it's cruel sometimes, but it might just save your life. That's the power of love. That's the power of love.
Spotkanie na szczycie, czyli doktor biały i doktor brązowy. Dzień dobry.
Witaj.
Czego pan uczy w szkole?
Chemii.
Ja fizyki. Czego pan ostatnio nauczył swoich uczniów?
I jak produkować metamfetaminę?
To się wytnie, to się wytnie. Ja uczę na przykład moich uczniów o podróżach w czasie i o czasie.
No, też uczę paru spraw o chemii. Na przykład jak produkować metamfetaminę.
Jak pan myśli, co bardziej zainteresuje uczniów? To, o czym pan mówi, czy to, o czym ja mówię?
Czy na podróżach w czasie da się zarobić dużą ilość pieniędzy?
No i idź pan, wyłącz to. A w rzeczywistości oczywiście to mój przyjaciel Przemek Serkowski, który dzisiaj kogo cosplayuje?
Waltera White'a, Heisenberga, Breaking Bad.
A właśnie, chciałem już zapytać, z jakiego serialu. No i co, focisz coś dzisiaj, czy cosplayujesz bardziej?
Głównie cosplayuję i ludzie mnie zaczepiają i się cały czas pytają o to, jak stworzyć metamfetaminę, nie? A ja nie wiem! Ja tylko cosplayuję!
A ten cały czas swoje. Do widzenia. Kuźwa, ale se utrudniłem, żeby dwoma telefonami operować. No ale czymże jest to utrudnienie, kiedy spotykam taką śliczną fankę w koszulce Back to the Future?
Największą fankę.
Jak masz na imię?
Julia.
<laughs> Julia. Julia, pokaż nam swoją koszulkę. Świetna, naprawdę niestandardowa, taka oryginalna. Ojej, ona chce mi dać buzi. Jezus Maria, stopuj, stopuj, a przecież to ja nagrywam. Aaaa! Dobrze, a teraz na poważnie. Julia, jesteś fanką Powrotu do przyszłości?
Nie, nie, zostałam przymuszona. Ja nie wiem, co ja tutaj robię.
To dlaczego masz koszulkę z Back to the Future?
Nie wiem, nie wiem, co to jest. Pomocy.
Jezus, nie tak miałaś odpowiadać.
Pomocy.
Jezus Maria.
<laughs> Jest super, jest super. Wszystko fajnie, jak to na Pyrkonie, prawda? Na scenie trwa konkurs cosplay. Natomiast ja cały czas szukam powrotu do przyszłości, no i na razie licho. Licho. Bardzo mało. Ale damy szansę sobocie i niedzieli. Mam nadzieję, że będzie dużo, dużo lepiej. No ale Pyrkon, fajnie, w końcu Pyrkon, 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 Pyrkon. Dziś sobota, drugi dzień Pyrkonu i za kawałek ponad pół godziny prelekcja. A ja czekam na tramwaj. Ja, doktor Emmett Brown. Peruszkę wiadomo, zaraz założymy, bo jest plus 50 stopni. Także zanim dojadę na Pyrkon, to się rozpuszczę. Trzymajcie za mnie kciuki. No cóż, to chyba będzie wszystko. Kurczę, szkoda, że znowu tylko godzinę wziąłem na tę prelekcję, bo moglibyśmy tutaj gadać i gadać godzinami. I tak to w wielkim skrócie, bo można by było o tej wizji przyszłości jeszcze długo rozmawiać. No ale co? I tak filmowa przyszłość i filmowa fantazja zawsze fajnie, że zostanie jednak tą fantazją i że nie wszystko się spełni. I mimo tego, że to 2015 rok, czyli nasza przeszłość, to nadal fajnie się to ogląda. I ja, gdy oglądam Powrót do przyszłości 2, nadal wierzę, że to jest przyszłość. Jakoś tak mam. Wy też tak macie, że... Nie? To jest na tyle dobrze zrobione, że to nigdy się nie zestarzeje i nie straci na jakości. No właśnie, o to chodzi. Powrót do przyszłości na zawsze. To jeszcze na zakończenie zrobię sobie z wami pamiątkowe selfie. I jeszcze raz bardzo dziękuję, że tak licznie przyszliście. Szkoda, że ta godzina minęła tak szybko. Jeszcze z malutkim moim poślizgiem. Cofnijmy się, właśnie, najlepiej by było. Także zrobię sobie z wami selfie. Także przez chwilę najmocniej, z całych sił jak potraficie, udawajcie, że wam się podobało. Żebym na fanpage'u mógł się tym zdjęciem pochwalić, że jednak fajnie było, że warto w przyszłym roku przyjść.
Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia w przyszłości. Słuchajcie, a ze mną grupa najwierniejszych fanów Powrotu do przyszłości, która została ze mną po prelekcji. Jak się podobało? W ogóle podobało się?
Bardzo! Tak! No.
Także warto. Żałujcie ci, których nie było. Man McLeod, Piotr Knapik, Karol Wawrzyszczak. Za rok widzimy się. No. Już po prelekcji wróciliśmy do hotelu. Chwilę się ogarnęliśmy i teraz w porze obiadowej, jako że jest 60 stopni Celsjusza i więc wszyscy płyną. Ja jeszcze w tym cosplayu doktorka jeszcze mam w miarę. Niektórzy po prostu przebrani za jakichś furasów albo innych rycerzy. To pewnie tam nieźle płyną. Tak czy inaczej, ja z Julą wybieramy się teraz do Galerii Poznania, gdzie, jak wiecie z fanpage'a Powrotu do przyszłości, stoi delorean. No, mam nadzieję i bardzo chciałbym tam, jako doktor Emmett Brown, trochę być atrakcją. Co tu więcej będę mówił. No, także zaraz się widzimy. Nie wiem, czy tutaj Państwo widzieliście, ale mam dzisiaj skarpetki Back to the Future. Może tutaj troszkę rozsunę. Nie do końca, bo jednak już troszkę chodziłem dzisiaj w tych butach, a jest strasznie gorąco. A nie chcę tu uprzykrzyć życia poznaniakom. Takie skarpetki Back to the Future. I cyk. Jako że nadal, nadal czekamy na tramwaj, to pokażę wam coś fajnego. Ej, nie, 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 nie. Tu, tu. Świnka.
No i w końcu się udało, siedzę w tym słynnym DeLoreanie w Galerii Poznania w Poznaniu. DeLoreana, który stoi w związku z akcją Fundacji Fun and Drive. Prowadzą oni zbiórkę na karetkę dla dzieci, dla noworodków. Ja chętnie się w tę akcję włączyłem i dzisiaj gratisowo jako doktor Emmett Brown tutaj wokół DeLoreana się kręcę i przyciągam ludzi. A DeLorean naprawdę w idealnym stanie. Piękny. Coś pięknego. A pokaż ten napis z tyłu. Zobaczcie, jakie wielkie logo Back to the Future.
Jak największych rodzajów historii, jak najróżniejszych struktur.
Nie chcieli mnie do zdjęcia, ja przecież jestem Christopherem Lloydem z trzeciego sezonu Mandalorianina, więc...
Czy któreś z Was kiedykolwiek miało problem, a jeśli tak, to chciałbym wiedzieć jak.
Kubki. Słuchajcie, dostałem wspaniały prezent od fanki Powrotu do przyszłości i mojej największej fanki, czyli mojej prywatnej, osobistej dziewczyny Julki, która ma zarąbistą koszuleczkę. Dostała ją od swojego największego fana, czyli mnie. Jak się ma dziewczynę, którą chce się przekonać do powrotu do przyszłości, to trzeba jej robić takie prezenty. Ale pasuje, prawda? Dajcie znać w komentarzach, czy jej pasuje ta koszulka. I pokaż kubek, pokaż kubek. Nie dupkę, tylko kubek.
Don't take money, don't take fame, don't need no credit card to ride this train. Tougher than diamonds and stronger than steel. You won't feel nothing till you feel. You feel the power, they feel the power of love. That's the power, that's the power of love. You feel the power of love. You feel the power of love. You feel the power of love.
Chewie, jesteśmy w domu. Doskonale. I tak można kończyć wideo relację z Pyrkonu. Dzięki, Serku.
Podsumowując, Pyrkon 2022 przeszedł już do historii, ale za to jakiej? Było naprawdę fajnie i rekordowo pod wieloma względami. Na pewno jeśli chodzi o liczbę uczestników, bo już gdzieś widziałem, że ponad 50 tysięcy było osób. Po drugie temperatury, które przekraczały 100 stopni Celsjusza. Także nieźle. Ale również jeśli chodzi o powrót do przyszłości, ponad 20 osób w koszulkach z Back to the Future widziałem. Mówię ponad, bo dokładnej liczby nie umiem określić, ponieważ na moją prelekcję przyszło naprawdę sporo osób w koszulkach, no i nie mogłem ich policzyć. Po drugie, 5-6 osób minąłem w czapkach Back to the, w czopkach <laughs> chciałem powiedzieć, w czapkach Back to the Future, więc też fajnie. No i ponad 20 osób zrobiło sobie ze mną zdjęcie jako z doktorem Brownem, a jeszcze więcej rozpoznało we mnie doktorka, także naprawdę bardzo miło i fajnie. Również dziękuję jeszcze raz osobom, które przyszły na moją prelekcję, było ponad 200 osób, znaczy 200 osób chyba się zmieściło w sali, a jeszcze kilka osób nie zostały w ogóle wpuszczonych na salę, więc bardzo Wam dziękuję. No i co? Jedyne co, no to brakowało jednak obecności przyjaciół w czasie. Mam nadzieję, że zobaczymy się za rok albo i szybciej. A z Wami wszystkimi widzę się na przyszłorocznej edycji, której mam nadzieję ani żadna koronka, ani żadna małpka nie pokrzyżują nam planów. O, i tutaj się zaśmiałem, było cięcie, bo rozśmiesza mnie Julka, moja dziewczyna śliczna, której również chciałbym podziękować za to, że uczestniczyła ze mną w tej wyprawie, że mi towarzyszyła, że cierpliwie robiła mi zdjęcia, nagrywała mnie. I zresztą spójrzcie tutaj na nią, bo ślicznie wygląda, naprawdę ma fajną koszulkę z Back to the Future. O. <laughs> Pozdrowienia. Swoją drogą, tą koszulkę kiedyś dał mi w prezencie Ziemek z kanału Kto Skopiował, możecie kojarzyć, nagrywałem kiedyś z nim filmik i powiedział: masz Michał, u mnie leży na półce, tobie się przyda, kiedyś dzieciakowi będziesz miał. A i dobra jest dla niego. Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłości. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat.
100 lat, 100 lat.
Dobra, nie fałszujmy. Karolku, z Pyrkonu, wiemy, że nie możesz być, chociaż chciałbyś. Życzymy ci dużo, dużo zdrówka.
Miłości!
Najlepszego.
Trzymaj się. I Ewelinę też pozdrawiamy.